Jak wielu z was wie, kocham city buildery. Do tego jest nawet specjalna, osobna playlista. Niestety mam tak, że niektórych gatunków growych po prostu nie trawię. Na kanale nie ma na przykład sportówek, nie ma gier piłkarskich, wyścigówek czy Forzy, bo chyba nie o to w grach chodzi, żeby się do nich zmuszać, prawda? Jednym z moich ulubionych gatunków jest ten oparty o budowanie miast, ekonomię, zależności, surowce, decyzje, jak zadowolić naszych mieszkańców, czyli w skrócie mówiąc city buildery.
You get the special used to the terraforming machines of the U S A.
Na moim dysku od dawna wisiała gra, którą chciałem odpalić, ale jakoś cały czas inne proponowane gierki zaprzątały mój growy kalendarzyk. W końcu uznałem, że po paru ładnych miesiącach od premiery trzeba to solidnie ogarnąć. I powiem szczerze, że jestem dość pozytywnie zaskoczony. Różnica też leży w tym, że tytuł, jaki dzisiaj wam ogarnę, leży w klimatach futurystyki oraz mechaniki opartej o pola, a także w pełni trójwymiarową, okrąglutką, obracaną planetę. I to, co mnie zachęciło, to nacisk na mocno inną mechanikę niż w większości city builderów.
The application take you to one of the smallest planets in the area and an ideal paradise.
Już we wstępniaku mogę nazwać ten tytuł dość oryginalnym.
Let's build a magnificent colony with nine hundred thousand huge population.
Czy to może się udać? No cóż, przed wami pełna produkcja, więc ocena jest prosta i raczej zmianie już nie ulegnie.
Granted the planet, the Earth to the right mouse button closes every menu.
Na koniec filmu mam też duże pytanie do was.
If I want to point something out to you, I honk
Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami produkcja nazwana Imagine Earth, citybuilder dla jednego gracza, co ciekawe dostępny w funkcji Remote Play, warsztatem Steam, Steama oraz mm, obsługą kontrolerów, jeżeli ktoś z was wolałby grać z perspektywy piwka, swojego rosnącego bebecha w łóżeczku, pod kołderką.
planet. Click on a free building open Select the city center planet. Be sure to get as many building land as possible within the radius.
O tej gierce słyszałem już ponad rok temu, więc znajdowała się we wczesnym dostępie, ale miała takie dość mm, wtedy średniawe oceny, niemal wręcz mieszane do premiery i w sumie do dzisiaj te oceny podrosły, jednak do większości pozytywnych.
You can also place one, two, three, et cetera directly to your
To jest taka granica pomiędzy bardzo pozytywnymi a większości pozytywnymi. Przeglądając ostatnie aktualizacje, zauważyłem jedną rzecz pozytywną. Autorzy zaczęli orać to, na co gracze mocno narzekali, ale czy ogólnie gra jest dobra, <laughs> klasycznie sprawdzimy. Zarys fabularny tej produkcji jest dość prosty. Ziemia, ta oryginalna, ta prawdziwa, została wytrzebiona z surowców, skażenie, zniszczenie, zatrucie zaczęło być tak silne, że korporacje rozpoczęły podboje innych planet, a dzięki opracowaniu surowca pozwalającego na nadprzestrzeń sięgnęliśmy gwiazd. Ale również zrobiliśmy coś, czego większość ludzi nie potrafi robić dzisiaj niestety, czyli wyciągnęliśmy jednak tutaj fabularnie, oczywiście według tej gry, wnioski.
The radius of your colony is increased now. Also gained an urban density and offers to many colonies.
Nasza korporacja nazwana tutaj Imagine Earth Limited ma na celu tworzenie kolejnych miast, w sumie to bardziej takich cywilizacji jakby na planetach, zarządów bardziej, ale kierując się jako tako właśnie ekologią coraz bardziej. Oczywiście na początku mamy jasne stanowisko, że no niestety na start nie da się stworzyć od razu cudownie ekologicznej planety cywilizacji na planecie, no bo trzeba bazować jednak na tych surowcach kopalnych, bo te powiedzmy cy-, cywilizacyjne osiągnięcia technologiczne należą do korporacji, które trzeba w pewien sposób wykupić. W grze mamy dostępny tryb standardowy, gdzie możemy tworzyć własne wyzwania, ale również całkiem fajną kampanię.
We can also find the for an additional.
Tytuł ekipy nazywającej się Serious Bros pojawił się na Steamie finalnie w skończonej wersji w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, osiągając niecałe sześćset ocen o poziomie tam siedemdziesięciu ośmiu procent pozytywnych. Nie tak źle, ale też nie tak super.
This is the boss.
Pytanie, po ile ten tytuł?
Nima reported the progress you're making in the Tuto Colony.
dziewięćdziesiąt złotych na Steamie. Na G dwa mamy ofertę tutaj na klucze Steamowe za około sześćdziesiąt pięć złotych, więc jeżeli ktoś się zdecyduje kupić taniej, da się.
I ordered a supply capsule
Gra ma trochę wylewków niestety na start, to znaczy na przykład odpalamy sobie pierwszą misję kampanii, wybieramy stopień trudności, ale po chwili możemy wybrać ten stopień ponownie. Dlaczego niektóre wybory są zduplikowane i to powtarza się całkiem często i wielokrotnie w Imagine Earth? No może dlatego, że można odczuć pewne wrażenie, jakby każdy element gry był robiony trochę w różnych odstępach czasowych. Wiele au-, rzeczy autorzy nie poprawili od dawna, takie małe pierdółki jak fakt, że nasza postać nam gada, co mamy zrobić w kampanii, a klik powoduje przeskoczenie do następnego dialogu, nie jakiś klawisz, na przykład spacja, tylko kliknięcie myszą. By cokolwiek, em, tutaj nie zrobić, to przez przypadek możemy właśnie, em, przeskoczyć dialog, e, które też mają dziwne takie trzy czterosekundowe przerwy pomiędzy sobą. Wygląda to trochę dziwnie, jak postać ma
Good work. The sale of resources.
otwarte usta przez cztery sekundy i dopiero czeka na kolejną część tego, co ma powiedzieć.
Rapid
I ktoś niezwykle mocno inteligentny wpadł na pomysł jednoczesnego obracania kamerą pod prawym klawiszem myszy i jednoczesnego zamykania, pomijania dialogów pod prawym klawiszem myszy, więc postać coś tam mówi, coś tam mówi, my sobie obracamy kamerę, a tu nagle pop-up z jej bardzo istotną wiadomością się zamyka. Ale okej, ciekawą sprawą jest to, że pierwsza planeta, jaką otrzymamy w tej kampanii, w tym wątku, nazywa się Tuto. Nie tutorial, a po prostu tuto. Naszym zadaniem będzie nauczyć się rozgrywki. Bardzo na plus jest to, że gdy robimy, mm, albo własną grę, albo odpalamy kampanię lub przechodzimy w niej kolejne plansze, mm, gra pyta, czy chcemy mieć dodatkowe opcje w rozmowach, czy już po prostu wiemy, jak grać i nie chcemy. Mocnym plusem jest klimat tych lekko samouczkowych pop-upów. Mówi do nas na przykład naukowiec, który wyjaśnia nam wpływ naszego miasta na ekosystem planety.
We have come closer to our population goal and have therefore received another lending permit.
W innej części kampanii spotykamy postać, która jest idealnie wzorowana troszeczkę na pewnych postaciach z uniwersum Star Trek i mówią, że trzeba tutaj wszystko racjonalnie zbalansować.
My dear employees, I like from time to time to the progress of our project.
Można te wszystkie, powiedzmy, takie rozmowy wyłączyć lub zostawić. Różnicą w tym City Builderze jest to, że mamy tutaj podział na pola.
However, right now I urgently require
Planeta jest okrągła jak kuleczka i dzieli się na najczęściej takie no trójkątne pola.
we needed to terraform the
Rzucamy nasz ratusz i decydujemy, co mamy zrobić dalej. Tutek ładnie wprowadza nas do mechaniki, bo jest niezwykle fabularny, a sama kampania może nie jest oparta o rozbudowane jakieś tam mega zaawansowane opcje, decyzje, Ale nakazuje nam wcielić się w pewien wątek danej planety.
We've stored the necessary units of nitrous halide in the warehouse.
Na początku nasz cel jest prosty. Mamy zbudować takie miasto, które zaspokoi swoje podstawowe potrzeby. Pierwsze co? Zasilanie. I na początku korzystamy z zasobów naturalnych planety, na przykład z węgla. I co fajne, nawet zasilanie jest tutaj formą, powiedzmy, przedmiotu, który można sprzedać handlarzom. Ale zauważamy, że elektrownia pokrywa zanieczyszczeniem i złym samopoczuciem wszystko wokół.
Ah, the workshop is online. Now we
Budując kolejne dzielnice mieszkalne, widzimy, że ludzie potrzebują żywności oraz różnych produktów. Ta żywność i te produkty są jakby zrzucone w jedną kategorię, ale oczywiście produkują to różne budynki, czyli na przykład fabryki maszyn, kamieniołomy, tartaki i tak dalej. To wszystko tworzy jakby jedną rzecz nazwaną produkty. Tworzymy farmy, jednak widzimy, że wpływ okolicznych fabryk na farmy nie jest zbyt pozytywny, plony są gorsze. Tutaj pojawia się pewna rzecz, jaką muszę wspomnieć trochę z ocen negatywnych.
Let's find a mountain bomb.
To nie będzie jakiś pojazd po tej grze, że to jest negatywne i w ogóle bejfuj, tylko powód większości pozytywnych ocen, czyli te powiedzmy piętnaście procent negatywów, to jest powód tego, co wam teraz powiem. Imagine Earth to gra trochę bazująca na zaspokajaniu cyferek, czyli na przykład niewielka jest szansa, że będzie nam ubywać mieszkańców, bo oni są praktycznie zawsze chętni do osiedlania się w naszym mieście. Postawienie nowej elektrowni da nam konkretnie X energii i te X będzie w większości trwałe, stałe, stale produkowane.
Glass.
Dopiero rozbudowanie miasta na połowę planety sprawi, że faktycznie poczujemy cyfrowo, liczbowo każdą anomalię, problem, zagrożenie, gdy na przykład nasz naukowiec powiadomi nas o tornadzie, jakie nawiedza jakieś regiony, o deszczu meteorytów, o trzęsieniu ziemi albo o pożarach.
That mine now comes my will pass the pipes to your
I wtedy faktycznie, kiedy mamy całą planetę zabudowaną, to te rzeczy mają wpływ już na te cyferki. I raz na jakiś czas ustawiamy też to, żeby na przykład dany budynek był o coś ulepszony, żeby produkował na przykład więcej energii kosztem większej zżeralności paliwa. I raz na jakiś czas też zbiera się tutaj rada koncernów i zarządów, która decyduje o nowych regulacjach względem klimatu.
Fossil deposits are
Może się okazać, że na planecie z uwagi na wycinkę drzew, pustynnienie czy inne efekty, w sumie tutaj bardzo, że tak powiem, wpływowe od nie tylko nas, ale też innych botów, na przykład rośnie siła wiatru albo
This lowers the productivity of your building until finance.
If necessary, we can sell power but fortunately you don't like precious metals like
podnoszą się oceany i możemy mieć scenariusz z B F dwa tysiące czterdzieści dwa, gdzie przez miasto leci burza piaskowa albo tornado. W tej radzie podnosi się na przykład podatki z energetyki węglowej.
Place the first city center nodes to gold deposits.
No i nasza ekonomia zaczyna dupać, bo jest bazowana na węglu, podobnie jak sojusze z innymi botami też dupają, które głosowały za, a my głosowaliśmy przeciw, no bo wiadomo, że bazujemy tutaj na węglu, więc musimy tą ustawę zawetować. Dlatego warto zacząć w sumie, jak mówiłem, od kampanii, bo nie bardzo zrozumiemy na start, o co tutaj chodzi. Powoli opracowujemy badania oraz licencje technologiczne.
Ale na start gry swobodnej je dostaniemy, zamiast mieć odblokowane w kampanii. Co to zmienia? Te licencje pozwalają nam od razu na wykup jakiegoś budynku albo jakiegoś badania. Nie musimy startować od razu z elektrownią węglową, możemy startować na przykład z wiatrakami. Dla przykładu możemy opracować badania podstawowej elektrowni węglowej, ale możemy ją też mm, odblokować licencją. Je możemy opracować albo kupować też od handlarzy. Bo istotną sprawą w Imagine Earth jest to, że nie da się tutaj zdobywać mm, wszystkiego dla swojego imperium. Musimy zbudować dok do handlowania z kosmicznymi przybyszami albo nawiązać relację z botami. Te mogą w Imagine Earth mieć różne zależności, na przykład sojusznicze, przyjacielskie, albo handlowe, albo wrogie. Wrogość jest tutaj oparta przede wszystkim właśnie o ekonomię, a nie o militarię. Czyli dla przykładu wrogie boty będą mogły spróbować podkupić nasze tereny, wpływać negatywnie na naszych mieszkańców, a my ostatecznie możemy na przykład te boty po prostu wykupić swoją potężną gospodarką. Jednak im mocniej gonimy w stronę rozbudowy, tym mocniej największa zaleta Imagine Earth daje nam w kość.
You see the temple complex under the floating construct? In the past, Gaia must have been home to a culture that worshipped the Gaians as gods.
Jest to klimat. Ta gra przepięknie pokazuje to, co będzie się dziać z naszą planetą w przyszłości.
The Gaians have reached a level of existence even for us to
W rzeczywistości każdy przemysł typowy daje w kość naturze. Gdy stawiamy fabrykę, a wycinamy las, rośnie temperatura planety, a z czasem nawet rośnie woda, co sprawia, że zmieniają się pola na mapie. Stawiamy platformę wiertniczą do pozyskiwania paliwa na oceanie, spoko, ale odkrywamy, że przemysł rybny przez to wymiera, bo no właśnie mamy skażenie wód. Plusem gry jest to, że wiele budynków można tutaj ulepszać o różne technologie, które na przykład pożerają więcej prądu, ale generują mniej zanieczyszczeń. No to generujemy więcej prądu. Jednocześnie generując więcej zanieczyszczeń. I cechą pozytywną Imagine Earth jest właśnie ten pościg za jednoczesnym zwycięstwem w grze, ale tym, by przypadkiem samemu się nie zabić. Na ratunek przychodzą nam tutaj Gajanie, czy jakoś tak, cywilizacja przedwiecznych, która w zamian za różne ofiary swoją starożytną technologią przerobi nam dowolne pola, na przykład na żyzne pola, idealne pod ekologiczną uprawę. Ale Imagine Earth to nie tylko natura, o którą musimy dbać, to też piraci, cywilizacje przypominające Borg ze Star Treka, które asymilują, a my musimy zerwać z nimi w jakiś sposób połączenia, by się wyswobodzić, czy też epidemie, z jakimi musimy walczyć. Gra zaskakuje ilością mechanik, wydarzeń, sytuacji. Tutaj jednak znowu mały taki luk w stronę ocen negatywnych, a tam było wspomnienie, że czynników losowych jest często za dużo naraz. I to prawda, nawet jak damy save'a na średnio nisko z tymi wydarzeniami, to są one dosłownie co minutę dwie realnego czasu. Rozwiązujemy jeden problem, a mamy dwa kolejne do mm, po prostu zajęcia się. I tutaj przychodzi pozytywna rzecz w Imagine Earth, właśnie światy które możemy tworzyć za pomocą edytora. Jeżeli chcemy, możemy stworzyć własną planetę, na której przyjdzie nam grać, wybierać to, jakie będzie mieć złoża, zasoby, jak wyglądać, jakie będą konkurencyjne dla nas w przestrzeni różne frakcje botowe, czy pojawią się często piraci, czy będą sprzedawcy zasobów, jak często, czy będą pożary, jaki wpływ ma na przykład pustynnienie. Mimo że edytor save'ów i planet na pierwszy rzut oka wygląda średniawo, jest solidnie rozbudowany. Do tego trzeba tutaj dodać warsztat Steama i też zauważyć należy, że czas rozgrywki w Imagine Earth teoretycznie jest ograniczony, czyli możemy wyorać planetę z surowców, które nie są odnawialne, z kryształów, z węgla, z ropy. Wtedy rodzi się problem, dlatego ulepszenia budynków i dodanie do nich technologii, a także handel robią w Imagine Earth ważną rolę, by na przykład surowce nieodnawialne próbować sprowadzać, a sprzedawać te, które się nie odnawiają. Bo ciekawie wygląda potem sytuacja, gdy my mamy w miarę zielone i prosperujące miasto, a przeciwnik ekonomiczny, agresywny, bo takie ma ustawienia botowe, walczy na przykład z pustynnieniem, z pożarami, z zanieczyszczeniem i te jego decyzje, tego bota mają wpływ na całą planetę, czyli jednocześnie na nas. Kampania jest niestety dość krótka, bo zawiera tylko dziewięć misji, każdą myślę, że możemy ograć w trzydzieści czterdzieści minut. To niewiele, a cele tych kampanii są też dość, no, proste i błahe. Pięć frakcji tutaj też nie jest jakoś bardzo rozbudowanie, ale każda z tych frakcji bazuje na czymś innym, więc możemy się po nich po prostu czegoś spodziewać, na przykład właśnie takiej no agresywnej ekspansji, albo na przykład skażenia terenu, albo wręcz przeciwnie, bardzo wysokiej ekologii.
Identify the location. You can buy a shield generator from the tech trader or craft it yourself in the workshop. Then you can install the generator from the inventory onto your towers to defend your colony from meteor showers.
No i tutaj oczywiście musimy z nimi tak kombinować, żeby jakoś wygrać. Jednak największą zaletą tej gry jest to, jak dużo się tutaj dzieje, jak dużo można ulepszać pól oraz jak dużo po prostu tych pól rodzajów jest. Pytanie, jak gra chodzi technicznie. Wydaje mi się, że można ten punkt wręcz pominąć, chociaż autorzy trochę na Steamie pominęli właśnie jakby w kwestię wymagań sprzętowych, bo podają, że karta z jeden giga pamięci, dwa gigaherce, dwa giga ramu. No szczerze trochę wątpię, żeby ta gra na tym ruszyła, ale odpaliłem ten tytuł na siedemset siedemdziesiątce, staruteńkiej piątce oraz osiem giga ramu, więc na sprzęcie dość leciwym, bez najmniejszych problemów. Na dzisiejszych sprzętach spokojnie można grać w ten tytuł w cztery K w przyzwoitej ilości klatek. Gra nie ścina, nie dropi, nie wywala, mimo zabudowania jednej trzeciej planety, chodzi tak jak na początku, tutaj nie ma co się przyczepiać. Finalnie powiem tak, że jest to, wydaje mi się, że bardzo ciekawa gierka dla fanów gatunku, ale nie jest jakimś arcydziełem. Imagine Earth to taki klasyczny przykład gry, wręcz książkowy, która jest ok z plusem. Takiej, która się idealnie nadaje na to, by z padem w ręku sobie pokminić nieco w dzień wolny, albo po pracy, na łóżeczku, z padem w ręku, jak mówiłem, bo cały pomysł oryginalny, ciekawy, klimatyczny jest, no i właśnie jest podwójnie klimatyczny, bo gra ma fajne uniwersum, ma fajny styl, fajne wykonanie, takie troszeczkę komiksowe, dialogi postaci, ale jednocześnie bazuje na walce z klimatem, gdzie nie możemy pchać masakrycznie w zatruwanie środowiska, bo to środowisko nam po prostu przywali. Jednak Imagine Earth nie jest grą, powiedziałbym, wielogrywalną. To jest jej największy problem. Taką, gdzie każdy save, gdzie po prostu kolosalnie by się różnił od innego, no tutaj tego nie ma. Cel jest często ten sam, tylko droga do tego celu troszeczkę inna. Albo full ekologia, albo full po bandzie z klimatem, jazda hajsem, żeby wygrać grę. Jej największa zaleta? Wpływ klimatu. To, że w pewnym momencie przez naszą planetę przechodzą tornada, na, na przykład e, po pustynnym terenie, który niegdyś był zielonym, i to jest nasza wina i konsekwencja naszych decyzji, naszych błędów, naszych niedociągnięć, gdzie nie opanowaliśmy jakichś skażeń, na przykład wycieków z fabryk, awarii, zanieczyszczeń, najeźdźców.
Let's secure the energy supply first. I they used oil Let's get supply. Your fishing boats need water to fish
Największa wada? Zgodzę się z tym, co wiele osób pisze po prostu na Steamie. Gra nie jest zła, ale najzwyczajniej w świecie nie ma tej magii wciągającej. Po trzeciej, czwartej rozgrywce, na przykład już po przejściu kampanii, Imagine Earth nie posiada, no w mojej ocenie, takiej magii przyciągającej i to nie jest odosobniona ocena.
A side quest of this mission is the disaster of Slick Bay.
Dlatego tej gierce zostawiam po prostu miniaturkę leciutko zieloną i polecę gierkę tym, którzy city buildery najzwyczajniej w świecie lubią, ale no wyłącznie po troszeczkę niższej cenie niż ta oficjalna.
Fortunately, the new buoy station is available there. With it, the boat jetties can be extended to the sea to reach all oil slicks.
Na koniec podziękowania wspierającym trochę wcześniej niż zwyczajnie, bo mam tutaj małe ogłoszenie. Myślę nad zmianą wizualną filmów, tak by były podzielone na sektory, na rozdziały dostępne za pomocą paska na dole i menu po prawej, także każda sekcja, czyli powiedzmy półtora, dwie minuty filmu, miałaby swój wstępniak w formie takiej animacji, przejścia tytułu i tak dalej.
Nearby fishing.
Głównie po to, by ta cała sekcja rozdziałów miała swoje miniatury. Do wymiany i zmiany poszłyby też scenka końcowa, ale zachowując oczywiście wasze awatarki w formie wspierającej w takiej formie jak są teraz. No i też myślę nad tym, żeby zostawić jakąś scenkę na przykład w miejscach, w których pojawiają się w filmie reklamy. Na pięć sekund, że w tym miejscu znajduje się reklama, możesz pasnąć pomiń, jeżeli nie chcesz, to nie musisz, jeżeli masz adblocka, to też trudno, bo mówię, no pięć sekund, więc wydaje mi się, że byłoby to dobre. Wiele osób mówi o tym, że reklamy są po prostu dużo głośniejsze. Dajcie znać, co myślicie na ten temat w komentarzach, albo też na Discordzie. Tyle.